Tu się QUADZISZ spawa, tutaj się silnik składa. Taki.
Taki mechanik.
Uuu, dobra, trywatka jest! Nawet podkładkę dali! To już musi chodzić, jak to nie będzie...
Takiego mamy mechanika?
To nie palcie w tym piec!
Ten ogień na tłoku, można powiedzieć.
Polecamy się na przy...
Tak, polecamy się, nie przejdzie przez drzwi, futryna wylatuje, bo M-kę porysujesz. Patrz na podłogę, patrz na...
Nie, bo cię podniecę. Uj!
Co?
Wracamy do garażu, patrz na przednie koło. Jak szybko odpalił!
Ale chłopie idzie.
Skurwy.
Chłopie bokiem kręci, chłopie. Siemaneczko widzowie, w dzisiejszym odcinku naprawiliśmy QUADZISZA młodego Sigmy. Zmieniliśmy skrzynię jeden plus jeden na skrzynię trzy plus jeden oraz przetestowaliśmy QUADZISZA, bo teraz to ma moc.
Tego.
Widzowie, dzień drugi, mamy paczkę, mamy paczkę, widzowie, dzień drugi, przyszła paczka, tym razem musi być git, bo jest znówka sztuka funkiel nieśmigany prosto z Allegro, cykfuch. Mam nadzieję, że y, Allegro to raczej nas nie oszuka, bo to, to są porządne nówka sztuka, no po prostu nowe, no. Otwieraj to, R V-ek, otwieraj to.
Kurde, gdzieś zgubiłem nóż, muszę tymi, tym gwoździem muszę otwierać. Ja pierdzielę. Uuu, coś, coś tu.
Ło!
Dobra, trywatka jest, jest trywatka.
Pokaż to.
Nawet podkładkę dali.
Co ty pieprzysz? Pokazuj, pokazuj to. Ty, jak ładnie zapakowany, patrz jak chłopie, jaki nówka funkiel.
Kurde mole.
Ty, ale tu ta tyrbat, ty, ale patrz jakie luksusowe, patrz jakie luksusowe.
Podkładkę dali, per, pierdziele.
Patrz chłopie, wszystko jest.
Ech, dobra,
Nawet żebyś sobie pieniądze potem yy, yy, spiął gumką ci dali.
no.
Te, które ci zostaną po, po karterze. <laughs> No widzowie, luksusowo.
Ty no to, to już musi chodzić, jak to nie będzie.
To jest to samo?
To samo.
Tylko ta trybatka, co ten dziad nam zapierdzielił.
Cfel. Cfel, cfel, gość cfel.
Teraz to będzie chłopie chodziło trzy plus jeden, pół automacik, ale będzie chodziło, ale będzie chodziło. To będzie chodziło tak zajebiście.
Patrz jak się zgrywają tryby.
Pokaż. Tak się zgrywają, jak się zgrywają.
No. Ty, kurde, tu łożyska nie ma.
Widzowie, pokażę wam jak tutaj, pokażę wam tutaj jak ładnie składamy. Tutaj majster, co, co, co ty tu masz za eliksir?
Ja to dam olej trochę, bo tak...
Czemu na uszczelkę dajesz olej?
A no bo tak dają ludzie różni, wiesz?
Tak?
No.
To kurde ciekawe.
Nie?
Ciekawe, ciekawe. Tutaj widzowie uszczeleczki, nówki, sztuczki. Znaczy...
Ty, kurde, chłopie, ja bym to złożył, wał bym nie dał.
Gdzie wał? Gdzie jest wał? Ten, y, tung tung.
Tu.
Tung tunga, widzowie, mamy tung tunga. Ty, on nawet przypomina <laughs> tego tung tunga. On ma takie oczy. Tutaj luksusowo, luksusowe klucze. Patrzcie, jakie klucze ma majster.
No z tego.
Wszystkie klucze. Ty, a ten? Czekaj, co to jest? Co to jest to? Do czego to służy?
Jest takie...
<laughs> Zaspawana grzechotka i ugięta. Ale tu masz taki kurde solidny klucz.
Dobra, dobra, chłopie, uuu.
Co?
Dajemy uszczelkę.
Coś ty ten wał sprał młotkiem?
No.
<laughs> Skatowa skatowałeś go na zimnym.
Skatowałem na, na...
On tak lubi. Chińskie silniki lubią takie traktowanie. Kurde, ale to już szybko ci idzie, chłopie. pięć, pięć minut i kuźwa silnik już w połowie złożony. Ale co tu, czekaj, co tu jeszcze ma być? Bo tyś, tyś to rozbierał, ja tego nie rozbierałem, ale widzę, że części jest dość sporo.
No jest sporo.
Yy, to jest Co to było?
To jest prowadnica, to nie...
Do łańcuszka rozrządu. Tego to ja nie widziałem nigdy. <laughs>
Bo ty nigdy takiego silnika będziesz nie rozbierał.
Rozbierałem sto... Nie, rozbierałem manuala. pięćdziesiąt, sto dziesięć. A tę pompę patrzyłeś, czy w ogóle jest dobra? Czy rozbierałeś to?
Stanie
Dasz odcina, tung tung zrobi bum bum.
To tung tung chyba robi właśnie tak.
Coś ty tu ukręcił. Coś ty tu kuźwa ukręcił. Taką logą żeś kręcił? Żeś kuźwa ukręcił?
Noga, noga.
Ale co się udupcyło?
No właśnie nie, coś tak przeskoczyło chłopie chyba.
Oby bieg się wpiął, a nic nie przeskoczyło. Kurde, jaka to była zasada tego działania? Coś, coś, jak pociągniesz w dół, to ci się wbija, ale... <laughs> No, daj jedynka. Coś tam wbija. Widzowie, widzowie, patrzcie, kuźwa, ogień na tłoku. Ogień na, ogień na tłoku. Dosłownie. Taki, kurczę, mamy takiego porządnego mechanika.
Taki mechanik. Takiego mamy mechanika?
Widzowie, patrzcie, tutaj ładnie rozpalamy w piecu, bo tutaj mówi, że zimno mu maj, majster, majster mówi, że zimno.
Odpalanie bez kartonu.
Wcale mi nie zimno, pomóżcie!
Widzowie, no zimno mu, zimno chłopakowi, pali, pali się ładnie, o, cykłuch.
To jest oporowe palenie bez kartonu.
Tak, bo ten piec ogólnie jest, ma taki problem, że on nie wciąga kuźwa dymu, <laughs> więc zaraz tu powinno być siwo.
Że on nie wciąga dymu.
Widzowie, mam, mamy taką <laughs> gaśnicę, żeby się uratować. Jakby co, to się uratujemy.
Podpalimy. <laughs> Zaraz odpalamy chyba tą gaśnicę, bo już się pali jak <laughs> Kurde mol, chłopie tu palę, a nie.
No, bo zaraz... <laughs> Ogrzewamy widzów, żeby im nie było zimno.
A, o, że masz widzów, to daj, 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 daj kamerkę.
Tak, dla widza, dla widza. <laughs>
No,
I chciałeś skrzywdzić, chciałeś skrzywdzić widza.
tyle, tyle, ja już, ja już jestem ugotowany na tym polskim.
Chciałeś skrzywdzić widza.
Nie palcie w tym piecu!
<laughs> O kuźwa.
Nie pal. Daj, ja ci to zgaszę, no.
Podpalimy ten garaż cały.
Dawaj, dawaj, dawaj. No i jeszcze zagrywasz, jak już jest za po robocie. Po robocie to nagrywa. Widzowie, patrzcie, co tu się dzieje. Kurde, spawanie QUADZISZA. Tu się kładzisz spawa, tutaj się silnik składa. Widzowie, wszystko jest, kurde, pod najwyższym, najwyższy stopień gotowości zimowej, można powiedzieć.
Polecamy się na przyszłość.
Tak, polecamy się, patrzcie, jaki garaż, kurde. Wszystkie klucze są, wszystkie przyrządy do pracy są.
Wszystkie.
Nawet spawarka jest elektrodowa, no wszystko mamy. My, ma, my mamy...
Elektrodowa.
Elektrodowa, patrzcie, albo nie będę, nie będę was, kurde, oślepiał, ale musicie uwierzyć, że tu majster wie, co robi, bo to jest rasowy spawacz. Patrzcie, nawet, nawet B H P, wszystko jest.
No nie, nie klikaj!
To jest, to jest taka... Nie na mnie!
<laughs>
To jest taka spawarka, że...
O! Zatrybiło!
Widzowie, widzowie, patrzcie, majster złożył kuźwa całego silniczka. Troszkę mu tam pomogłem, nie? Ale no to ogólnie jego zasługa, można powiedzieć. Skrzynia trzy plus jeden, teraz to powinno iść. Trzeba to włożyć jeszcze w ramę. Widzowie, widzowie, patrzcie, kurde, olejek luksusowy się leje.
Mogę wam dać łyka.
Widzowie, luksusowo, patrzcie to, kurde, silnik już w ramie, cyk fuch.
Wszystko jest założone, tutaj ładnie jest instalacja poprowadzona. Luksusowo, kabelki połączone, wszystko jest gotowe. Paliwko jest, kurczę... I, o, paliwko jeszcze nie nalane, ale no to już zaraz będzie nalane. Sigma będzie upalał. Zaraz będzie próba. W ogóle którą mamy godzinkę? Godzinkę mamy dwudziestą drugą, widzowie. I udało się w końcu tego trupa, kurde, poskładać. A nie, jeszcze wajcha od biegów. Jeszcze biegi, kurde, jeszcze biegi, jeszcze biegi. I będzie wszystko. Widzowie, mamy problem, bo kurde, kład nam przez, nie przejdzie <laughs> przez drzwi teraz, ja pierdzielę. No to co, no to jak go, to ale jak żeś tego wepchał?
No na boku. <laughs>
Ale teraz jest silnik, wszystko? To będzie gorzej.
No to
A wyjedziemy z futryną razem. Czekaj, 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 czekaj.
taki słaby, czy, czy on jest taki ciężki?
Bo... O, czekaj, bo bym ci obił tynk. Prr, prr. Wyprostuj koła. Tak, tak jakbyś się nauczył jeździć. <laughs> Ty, no to trzeba go całkiem położyć.
Nie, nie, to je... Ten.
<laughs> Weź kuźwa, jeszcze podnieś go tam. Pokaż siłę. O, przejdzie już?
Dobra, daj go na bok całkiem.
Całkiem go wydupcyć, a się olej wyleje. Przecież nie wyleje się paliwo olej?
Paliwo się wyleje, no to paliwo to co nic ci nie zrobię.
Dobra, Jigo. Dawaj go, kurde. Dawaj go. Dawaj go. <laughs> Dawaj go. Dawaj go. Dawaj go.
Czekaj, to teraz trzeba przemyśleć.
Żyj dalej, już będzie chłopie prezes, że wyjdzie. Żyj dalej. Czekaj, a bo on jednak trzeba było przemyśleć. O kurde, futryna wylatuje. <laughs> Futryna wylatuje. O ja pierdzie.
Może zostawiony, bo...
Czekaj, bo B M-kę porysujesz, chłopie. Ach.
Okej.
Dawaj do przodu.
Tyle mocy. O, złamałem ten bagażnik.
Złamałeś bagażnik? Dobra, wydalajmy go, widzowie. A czy wy coś będziecie widzieć? Chyba nic nie będziecie widzieć, jak to jeździ.
Oni nic nie będą widzieć, chyba my też.
My chyba też. Kurde, akcja jak z kupnia kłada. Wszystko w nocy. Myślisz, że to biegi będą działać?
Jedynka.
Będzie to działać? Czekaj, teraz wsteczny?
Czekaj, no ale czekaj.
Kurde, coś tam strzela. O, ty chodzi. Ale ładnie chodzi. Ty.
No.
Ale ładnie chodzi, jak... Co jest? Ty, jak równo.
Jak szybko odpalił, kurwa.
Chłopie, jak równo, jak równo chodzi.
Ale szybko odpalił.
Chłopie, skrzynia chyba działa troszkę. Przynajmniej wsteczny. Ty, no patrz. Chłopie. O kuźwa. Dawaj na asfalt. Widzowie. Mamy maszynę. Działają biegi? Jak nie działają? <laughs> Ale chłopie. Dawaj tu nad latarnią, żeby było widać ładnie boka. <laughs> Chłopie, jak to idzie teraz? Widzowie. Ale to idzie teraz. Ty, ale jak to idzie teraz, chłopie? Jaki boki. Patrz, chłopie, jaki, patrz, patrz, chłopie, patrz. Patrz na podłogę, patrz na, patrz na asfalt.
Nie, bo cię podniecę.
Chłopie, jakiś, po, no popatrz, jakiś ślady chłopie zostawia. Ja pierdzielę, ale to idzie teraz. Jestem w szoku.
Ja też powiem ci tak szczerze.
Idzie zajebiście.
Odpalimy go do przodu teraz.
Kurde, do przodu to będzie ciężko chyba. Czekaj. Kurde.
Czekajcie. On odpalił jebanie.
Ale idzie. <laughs> Ale idzie, ale idzie, <laughs> ale idzie. Teraz to idzie, nie? Chłopie, ale idzie, ale dzik. Widzisz, jak chłopie boki kręci?
Jedziesz?
No daj się karnąć. Ale to pali ładnie. Ale to ładnie pali. Chłopie, my żeśmy składali.
Dawaj tu boka, tylko żebyś do fosy nie wpadł.
Ale chłopie.
Sąsiadkę obudzimy.
O kuźwa. Co?
Wracamy do garażu.
Czego?
Patrz na przednie koło.
Co jest? Ty no...
No jest nie, nie za dobrze.
Troszkę nie jest prosto. Ale chłopie idzie. Chłopie idzie.
Skurwy.
Chłopie bokiem kręci, chłopie.